W Rykoszynie zainaugurowano ważny projekt pod hasłem Kompetentni cyfrowo, mobilni zawodowo. Przez najbliższy rok ponad 20 osób z gminy Piekoszów będzie uczestniczyć w rozwijających warsztatach, szkoleniach oraz edukacyjnych wyjazdach, które pomogą im w zdobyciu nowych umiejętności i w integracji społecznej. Projekt, który potrwa do grudnia 2025 roku, został dofinansowany kwotą ponad 1 000 000 złotych z funduszy europejskich i budżetu państwa dzięki staraniom Stowarzyszenia Nowe Oblicze Edukacji z Kielc.
W ramach projektu zaplanowaliśmy szereg naprawdę wspaniałych warsztatów, szczególnie jeśli chodzi o osoby dojrzałe, które mają problem z kompetencjami cyfrowymi. W związku z tym kompetencje cyfrowe w zakresie uzyskiwania możliwości kompetencji i umiejętności, jak założyć ePUAP, jak korzystać z e-recepty, w jaki sposób kupić bilet drogą elektroniczną, ale również zajęcia z zakresu własnego wizerunku. W ramach projektu taka atrakcja to jest metamorfoza, czyli fryzjer, profesjonalna sesja zdjęciowa, a następnie samodzielna obróbka zdjęć w sposób graficzny.
W inauguracji projektu w Rykoszynie wzięła udział marszałek Renata Janik, która nie kryła zadowolenia z jego realizacji.
Ten projekt służy temu, aby edukowali się i uzupełniali wiedzę w obszarach, w których im brakuje, w obszarze IT, zakładania konta, obsługiwania konta bankowego, wszystko to, co jest potrzebne w dzisiejszych czasach. Nie mogą być wykluczeni i nie mogą czuć się tacy gorsi od młodszego pokolenia, dlatego bardzo się cieszę i dziękuję pani burmistrz, pani Teresie Jakubowskiej za to, że tak pięknie realizuje szereg projektów i bierze udział w tych projektach.
Burmistrz miasta i gminy Piekoszów Teresa Jakubowska podkreśliła znaczenie projektu dla mieszkańców.
Seniorów będziemy wspierać z uwagi na to, żeby nie siedzieli samotni w domu, żeby się spotykali, żeby się integrowali, a przy okazji ja nie ukrywam, że mogę z nimi spędzić czas i porozmawiać o ich potrzebach, jak się czują i aktywujemy ich, żeby korzystali z różnych inicjatyw. Chciałabym bardzo serdecznie w imieniu własnym i w imieniu wszystkich seniorów podziękować pani Renacie Janik, marszałkowi województwa świętokrzyskiego za to, że wspiera i za to, że zawsze, jeżeli chodzi o miasto i gminę Piekoszów, nigdy nas nie zostawiła i zawsze nas wspiera.
Jednym z pierwszych efektów projektu jest nowoczesna mata interaktywna, która trafiła do Biblioteki Centrum Kultury w Piekoszowie. Podczas inauguracyjnych zajęć uczestnicy mogli z niej skorzystać, a już niebawem wezmą udział w wycieczce do Muzeum Powstania Warszawskiego.
Koło gospodyń i w ogóle panie, co nie należą nawet do koła, przystąpiły do tego projektu. Nas jest aż 24 osoby. Jestem bardzo dumna, że w Rykoszynie taka jest chęć coś pozyskać, no nauczyć się, bo to dużo będzie na pewno nauki, no bo internet, tam wszystko, zdjęcia i bardzo panie są zadowolone.
Projekt Kompetentni cyfrowo – mobilni zawodowo to inicjatywa, która nie tylko odpowiada na potrzeby współczesnych seniorów, ale również stawia na nowoczesne technologie i multimedialne formy nauki. Uczestnicy zdobędą nowe umiejętności, które przyczynią się do ich rozwoju osobistego i społecznego.